A w dzisiejszym odcinku dowiesz się, co Erich fandzolił na audycji w radiu, kto stoi za pierdzącym hałokiem i czym pali w piecu Juliusz Cezar. Zapraszam do oglądania.
Siemanko, tutaj Erich i dzisiaj spróbujemy dojść do tego chopa, co wziōn lokalne radio i zaraził je dżumōm. Potem pocisnymy do Mysłowic po ôstatniõ ôdznaka, bo bez tego niy dostaniemy sie do Kanto, kaj mōj fater szmugluje cygarety na lewo i prawo. I nawet sie rodzinnym interesym niy podzieli. Pierōna, co ta wieża je takŏ uciynto? To wyglōnda, jak jakiś fligr by w to walnōł. Tutaj mogliby kryńcić film Władca Pierścieni i Półtora Wieży. Dobra, cisnymy i tak do tej wieży. Dzień dobry, witam, proszę państwa. Słuchaj, widzę, że masz robota, ja?
Ja.
No to chopie, właśnie idę cię załatwić, żebyś miał L4 do końca życia. Dzień dobry, wozek już to wyczyścił. Chopie, jŏ żech je Ghostbusterem szczurōw i pochłoniōm szczury, beboki, szłapy w gōra i subskrypcje. Pierōna, co to je za bariera? Wyglōndajōm jak przerośnięte pianki do jedzenia. I niy ma pianek.
Te, jak żeś przelŏz przez nasze piōnki?
Normalnie żech je zeżar.
Ale to były pianki montażowe.
Nieważne. Ważne, że mōm profitra, ôn to zeżre za mnie. No i elegancko, żeś szczura na kota wystawił, brawo. Chopie, żeś je gupi jak Ash, kiedy ciepnōł robala na ptaszysko.
Jakiego Asha, chopie? Żadnego Asha nie znōm.
A no ja też, bo to niy to uniwersum. A to tak to wyglōnda, ja myślałem, że ja przez ściany widzã, już żech je tak ôżarty. Ty, tam je kotek.
To je mōj kotek, biorę go do domu, beda go halała.
Ty, ja też mōm fajnego kota, ci pokażę zaro.
No?
Zaro to ja ci pogōnia kota. Ty, ja wiym, że niektōre koty sie bojōm wōnszy, ale twōj chyba niy doł rady. Tyś mi wystawiła jakoś doniczka, tyś powinna iść do tego piga z Bebok City. Ja, a tak wyglōnda doniczka, jak jōm denaturatem podlewŏsz. Cześć, kotek.
Co idziesz szterować naszego bossa?
Ty, ja chcę posłuchać Radia Fest abo Piekary, a nie audycji Szczury się dobrze mają, tańcują i srają. O pierōna, dziołcha, coś ty chata ôd Smerfetki wzięła? Co to mŏ być za grzyb ôgrōmny? Dziołcha, kaj mŏ miyszkać Smerfuś, te? Świetnie, to jak świnia na ptoka, to musi być świetnŏ walka.
Nasz boss cię pokonŏ, ôn ma takie czŏrne hałoki.
E, to ciepna w niego jakimś Pedigree i bydzie.
Czemu przerywasz moja audycja? Właśnie żech godoł, jakie szczury sōm mōndre, jak wyczyściły kanał mojej umie.
Ty, ale ja mōm nadzieję, że godosz ô kanalizacji.
Hałoki, biercie go.
Ty mŏsz potężne hałoki, co to je? Te, to je szczeniaczek, te. Chopie, ty idź mu nasyp suchej karmy, a niy wystawiasz na spacer. Pierōna, coś ty wziōn za czarta, te. Żeś mu chyba ciepnōł kości, a ôn se z tego rogi zrobił.
Pierōna, żeś pokonoł mnie. Możesz prowadzić własne audycje.
Ty, ale ja niy chcę, ja chcę, żeby to po prostu leciało normalne radio, te. Ludzie normalnie tu przyłażōm do roboty i dostajōm geld. Chopie, zabierasz miejsca pracy dla szczurōw.
O, dziękuję ci bardzo za pomoc w odzyskaniu naszego radia. W podzięce przez cały dzień dzisiaj będzie leciała ino wodziōna.
No to ja niy widzę jakoś przyszłości twojego radia, powiem ci.
Nagrodę też dostajesz, czysty dzwōnek.
Takim czymś to mogã najwyżej przydzwōnić Zidze. Powiem ci, warto było łazić po całym mieście do tego dzwōnka.
Siemanko, tutaj audycja Ericha. Na początku wątek informacyjny. Jeżeli ktoś widział czerwonowłosego Zigę, to ja nie namawiam, żeby łazić na psy, a jakbyście go spotkali, to możecie go wziąć na spacer do bajora i jego łeb przybliżyć do tej tafli wody. Możecie trochę przytrzymać, żeby się dobrze przyjrzał i potem jak chcecie, to możecie go wyciągnąć. Dobra, końca z tym, cisnymy dalej po odznaka. Może to zatrzymie Zigę przed dostaniem się przede mną do Kanto, bo Ziga pewnie u mojego fatra wykupi dwa wagōny cygaret po promocyjnej cenie.
Ej, stój!
Te, co je?
Ty wyglądasz mi na Zigę.
Niy, te, jŏ żech je Erich. Te, ale oficer, te, Dirk, chyba cie w robocie niy lubiōm, bo jakby ci R zamienić na C, to by na ciebie wołali Pulok.
O ty pierōnie. Hałok, weź go obwōniaj. No to go fest obwōnioł. Sorry, sorry, jednak żeś niy je Ziga.
O niy. No niy, a tyn znowu tu sro, jeszcze przed znakiym. Te! Znowu tyn pierōn mi uciekł. Kurde flak, zara, niy, zara ida do niego i to fanzola. Zara mu do rzyci wsadza tyle stoperanōw i czopkōw, że tyn chop bydzie mioł wyczyszczōne jelita jak kanalizacja umyj ôd tego ôpy z radia. Te, co je? Te, chopie, chcesz wrzić? Tylko najbardziej wyniesieni będą mogli dostąpić obwąchania hałoków. Pierōna, kolejna sekta. Chopie, chopie, jak zaraz forfitra na ciebie naślę, to ty bydziesz wōnioł, ale kwiatki ôd spodu.
Legenda głosi, że zapach jednego z nich pomaga na roli.
Ja, bo wali nawozym. O niy, to wyście sōm ôd tych kwiŏtkōw, no kurde, mogłech połōnczyć kropy, że z nawozym wyście sōm. Jeruna.
Ty naszą sektę zburzyłeś, naszych pięknych kwiŏtków. Wiesz, jak ja lubię pelargonie?
Ja, a jŏ piwonie. Je secz masa, ja? Chopie, masę to byś mōg zrobić, a niy, że je, chopie, że je chudy jak patyk.
Teraz żeśmy cię zamknęli w naszym trójkącie.
To brzmi trochę źle.
Zaraz doświadczysz naszego gniewu.
Ty chopie, a jŏ mōm galoty na Hosentrögle. Ani ich niy ruszysz.
Brawo, przeżyłeś nasz trójkąt. Terŏzki możesz spotkać się z wielkimi hałokami.
Ja, tylko jak zadzwōnisz do LMA i powiesz, że przeżyłech wasz trójkąt, to w tym mieście bydziecie mieli kolejna chata spalōnŏ. O pierōna, jako wysoko. Znowu uciekł pierōn. Te, co to mŏ być? Ty pierōnie. Te, Gera, co to je za muzyczka? Te, coś ty zagroł, chopie? To ci keyboard podmienili? Te, ale jako ôn mŏ wela, te, wyprana w Perwollu. Dobra, trzeba złapać tego pierōna. Je, mōmy tego obsranego chopa. I nazwiymy cie, nazwiymy go Gist.
To było niesamowite, co zrobiłeś z tym hałokiem.
Te, chopie, ale ty jest kelnerem, co ty tu robisz, ty?
Dzięki temu, że złapałeś tego hałoka, otwierają ci się drzwi.
Ja, chyba ôbrotowe.
Jak jeszcze znajdziesz dwa hałoki inne, to potem będziesz mógł pójść do największego ptoka, który wygląda jak mop.
Ja, chcesz, żebym ci go chycił, bo nim się łatwiej pucuje zol, ja?
Ja, mam nadzieję, że mi pomożesz.
Ty, no niy wiym. No i gitara, mōmy tego hałoka. Dobra, kunik, fajnie było, ale sie skōńczyło. Gist, pōdź sam. No i elegancko, mōmy jedno świnia, jednego krokodyla, kamola do ciepania w ôkna, jednego hałoka, kota i drugiego hałoka. O pierōna, to je izba z Erasmusa.
Dobra, cisnymy sam do Mysłowic.
Te, słyszałem, że ciśniesz do Mysłowic. Pokażę ci, co złapałem.
Ty, ale jŏ niy chcã. Chopie, coś ty mi wystawił, to bala do tenisa, co ty, chopie, to bydziesz mi serwowoł tym? Chopie, żeś mi wystawił zastawa stołowŏ i bala do tenisa, co to być, chopie, po cholery mi te łyżki, te?
Bo jŏ tak je hasio maszkietnik i zbiyrōm to, co mōm. Siemano, pokażę ci, czym pŏlã w piecu.
Chopie, co mie to ôbchodzi?
Nazywajōm mie Juliusz Cezar. Zaraz ci pokażę, kaj tyn kciuk wyląduje.
No, chyba w twojej rzici. Ô pierōna, rzeczywiście tym palisz w piecu, te. Te, ale jak ty śpisz z tym Pokemonem, to ôn ci chaty niy podpalŏ, co to ma być?
A jednak daruję ci życie, ponieważ wygrałeś walkę.
Chopie, jŏ szczerze mogã powiedzieć to samo ô tobie.
A, znowu się spotykamy.
No niy. Jŏ chyba ôtworzã masornia i bydã ino drób wyrabioł, niy? Ô pierōna, jak piździ tutaj. Te, co to sōm za zamrożōne kurczaki, te? To wy tego ze zamrażarki niy wyciągŏcie, co to mŏ być? Widać, że tu bajtle fajrujōm, jak tu sōm nawet ôtwiyracze. Pierōna, co to za kamole? Pakuję to do dziury. Ja, brawo, Erich, no to jest debil, no naprawdę, brawo. Ui. Pierōna, to jest lodowisko w Bytomiu, co to mŏ być? Pierōna, ale łyżew niy mōm, bo w ôstatnij wypożyczalni mieli wszystko, ino niy łyżwy. Te, to by mi fajnie trawnik przycięło. Dobra, wleźliśmy, jesteśmy sobie w Mysłowicach i elegancko.
Ty, siemano, ja cię znōm. Ty jest Erich, ja?
Ja.
To jest podobny do twojego fatra.
No chyba niy. A ôn tu był?
Ja. Był z takim srogim ptaszyskiym.
No niy gŏdej, że ôn jest fanym gołębi.
Niy, ino przyjechoł, kuknōł coś i polecioł. Jak wylatywoł, to tak pozbiyroł po niego cygarety.
Ja, to na pewno był ôn. Dobra, chopcy i frele, dzięki, żeście byli. W nastympnym ôdcinku zdobędziemy ta ôstatniŏ ôdznaka i pocisnymy do Ligi Johto, kera da przepustka do wymarzōnego Kanto. Możecie dalej w kōmyntarzach zgadywać, fto jest fatrym, bo dalej żŏdyn niy zgŏd. Dzięki za uwaga i pozdrawiam.